Ostatni dzień naszego pobytu na Krecie przeznaczyliśmy na zwiedzanie pałacu w Knossos oraz samego Heraklionu. Wylot mieliśmy o godzinie 20, więc zdecydowaliśmy się, że po opuszczeniu naszego apartamentu najpierw wybierzemy się do Knossos. Pałac Minojski w Knossos jest to jedno z najważniejszych zabytków architektury na Krecie i jest najczęściej odwiedzanym miejscem historycznym na wyspie. Uwierzcie mi, tam jest naprawdę dużo turystów. Do Knossos można dostać się komunikacją miejską z Heraklionu lub autem, ponieważ na miejscu jest duży parking. Na wycieczkę do Knossos warto zarezerwować sobie przynajmniej pół dnia. W wysokim sezonie warto przyjechać wcześnie rano, gdyż potem wykopaliska są oblegane przez tłumy, głównie zorganizowanych wycieczek. Nakrycie głowy oraz solidna porcja wody to podstawa. To najważniejsze stanowisko archeologiczne Krety, będące siedzibą legendarnego króla Minosa i miejscem związanym z mitem o Minotaurze. Pałac zachwyca swoją skomplikowaną architekturą, freskami i labiryntem korytarzy, dając wgląd w życie minojskiej cywilizacji przed tysięcy lat. Ruiny pałacu zostały odkryte dopiero w 1878 roku przez kreteńskiego prawnika, archeologa i antykwariusza Minosa Kolakironosa. Jednak dopiero w 1900 roku rozpoczęły się szeroko zakrojone prace wykopaliskowe. Prowadził je brytyjski archeolog Arthur Evans. To, co zwiedzamy dzisiaj, to głównie pozostałości i rekonstrukcja nowego pałacu. Zresztą o tę rekonstrukcję do dziś tworzy się spór. Zostawiam to waszej ocenie, czy poprawianie historii to był dobry pomysł, czy nie.
Ponieważ nasz lot powrotny był z Heraklion, to ostatnie godziny tego popołudnia zdecydowaliśmy się spędzić na zwiedzanie samego miasta. Heraklion jest stolicą Krety i jest jedno z największych miast Grecji. To miejsce, gdzie historia spotyka się z nowoczesnością, tworząc fascynującą mieszankę kultury, tradycji i współczesnego życia. Naszą wycieczkę rozpoczęliśmy z okolic portu, gdzie znajdują się płatne parkingi. Opłata za cały dzień to 4 euro. Fort Wenecja, czyli inaczej baza piratów, centrum zamojskiego handlu i źródło majątku wielu ówczesnych mieszkańców Krety, a dziś wdzięczny obiekt pamiątkowy fotografii turystów, czyli jeden z najbardziej charakterystycznych punktów miasta, od którego większość turystów zaczyna zwiedzanie stolicy Krety. Znajduje się tu także twierdza Kaloes, zwana także Mokkamera z XVI wieku oraz latarnia morska. Będąc w okolicy portu, naprawdę warto wejść do twierdzy, ale przede wszystkim wejść na samą górę, skąd mamy przepiękny widok na morze oraz na port.
Spacerując po Starym Mieście można podziwiać weneckie fortyfikacje oraz piękne fontanny i place. Kościół Świętego Tytusa, będąca niegdyś chrześcijańską katedrą, później meczetem, a dziś jednym z najważniejszych miejsc na prawosławnej mapie Krety. Logia Wenecka, obecnie siedziba Urzędu Miasta. Plac Liandoria z fontanną Morosini, będąca sercem towarzyskiego miasta.